Siemaneczko ludziska.
Cześć.
W dzisiejszym odcinku, tak jak w poprzednim wspominaliśmy, dzisiaj lecimy do Holandii obczaić nową miejscówkę do łowienia na 2021 rok. Więc co? Zapraszamy Was do oglądania, my się pakujemy w auto i lecimy, żeby za dnia jeszcze coś pokazać.
Bo się ściemniała.
Genau, dokładnie. Dobra, my już się znajdujemy na celu i jak widzicie, tu jest to pierwsze takie jeziorko, co znaleźliśmy na mapie. I teraz jest pytanie, ponieważ przy schodzeniu tutaj tą dróżką za nami był wielki znak, że nie można łowić i nie wiem, czy to się dotyczy tych, którzy nie mają kartę na to jezioro, czy ogólnie nie można. No ale cóż, przejdziemy się, nie?
O, zobaczymy, co jest.
Zobaczymy. Może kogoś spotkamy, kto się zna tutaj i podpytamy co i jak, więc co? Oglądajcie dalej. Ogólnie jak tu teraz tak patrzymy, to jeżeli by nam się tu udało łowić, to
No to patrzcie na to.
by było naprawdę grubo, bo widok jest przepiękny. Jeszcze teraz wyobraźcie sobie tutaj nockę zrobić i na tle tego cud malina, nie?
No, albo pomyśl, jak na przykład wschód słońca lub zachód słońca, jak to fajnie oświetlałoby.
<laughs> No i ten fajny tu zameczek.
Albo ogólnie słońce i to fajnie by oświetlało w lato. Klimacik byłby fajny, przecudny.
Dokładnie. Więc pochodzimy jeszcze może więcej informacji, bo teraz przed chwilą informacje spotkaliśmy.
No tak są. Dokładnie, są, jak widzisz, są jeszcze jest jedno mniejsze jezioro.
Pokaż.
O właśnie, dokładnie widać.
To są te jeziora, które byśmy ewentualnie kupili, to znaczy nie kupili.
No. <laughs> To było fajnie.
<laughs>
Byśmy ten kartę kupili, wędkarstwo.
No, na te jeziora, więc tam jakąś informację już znaleźliśmy, że na razie nie można chyba łowić przez koronę, ale ogólnie to wygląda na to, że tu można łowić, jeżeli ma się kartę do tego.
Tak, ogólnie jak masz kartę, to można łowić, ale przez koronę nie można. Znaczy, czy tam nie daje, nie, no powiedzmy, że nie można, ale jeśli chce się coś więcej dowiedzieć, to można do nich podjechać, się dopytać lub na stronę wejść, ale to już lepiej podjechać, się dowiedzieć i wtedy opowiedzą, czy można, czy nie, czy w jakie dni i tak dalej. Może jakieś nowe reguły powiedzą przy okazji.
Dokładnie, mam nadzieję, że nas dobrze widać, bo już się ściemnia.
Ale wygląda okej.
A tak anyway, to jeżeli by się nam tu nie udało, czy nie wypaliło, to po prostu wracamy na nasze poprzednie jezioro.
Tam to poprzednie terkado tam.
Dokładnie, bo tam nam się fajnie łowiło. Ewentualnie jeszcze byśmy dokupili jeszcze na nockę dodatkową kartę, żeby tam nockę wam nagrać.
No. O, to by było spoko.
No.
Więc co, nagram wam jakieś przebitki, jak to te jeziora tu wyglądają i pod koniec wam zdamy relację, czy by się udało tutaj łowić, czy nie.
Like my present now is my past. So lost in a familiar place while everybody's moving on. And I try to keep up with the pace, but I don't know what's going on.
Dobra, więc co? Przykre nowiny. Może i nawet dobrze.
O, w sumie. Szczęście w nieszczęściu.
Stwierdziliśmy, że jednak odpuścimy sobie te tutaj jeziora, bo fajnie, klimat też jest fajny, ale jest bardzo płytko i ogólnie bardzo zabrudzona tutaj ta woda jest, więc co? My się dogadaliśmy, obydwum nam pasuje, że powracamy na Kerkrade, tam gdzie przez ten cały czas łowiliśmy.
No.
Poza tym jeszcze zrobimy jakieś wyjazdy nad morze, może nie? Na weekend.
O. Czy może na tydzień?
Więc ogólnie w tym roku grube materiały się kroją. Ale dla info dla was to jezioro odpada i powracamy na to jezioro, na którym dotychczas cały czas łowiliśmy.
Mówi się trudno, nie? Ale... Znaczy, jak Adi właśnie mówił, fajny klimat, tak dalej, ale... Za płytko ogólnie jest. Nawet jak się zarzuci, gram nawet, to już jest się na środku jeziora, nieważne z której strony. To się nie opłaca, szczerze. Nawet nie wiadomo, czy są w ogóle jakieś tu ryby. Może są, może nie, kto wie.
No, więc jak na przebitce widzieliście, zameczek zapunktował, ale to jednak nie wszystko.
No, <laughs> tak. Jedyny plus przyjazdu, bo bardzo ładnie wyglądał.
Dokładnie, mam nadzieję, że nas jeszcze widzicie. Dobra, to co? To widzimy się w kolejnym odcinku. Niestety ten był króciutki, ale
Informujący.
dokładnie. Po pracy jestem zmęczony.
A ja też.
<laughs> No, info macie.
Ale się nagrywa.
Tak zapowiadaliśmy w poprzednim, że nagramy, tak nagraliśmy. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się na live. Siemaneczko.
No. Na live?
Na live.
<laughs> Trzymajcie się.
Yo!